No siemano, z tej strony BartiPl. Witam was w kolejnym odcinku z... Co ja mówię? Z przyzwyczajenia. W pierwszym odcinku z... tego, wiecie. PewDiePie Simulator, tak. Za niedługi czas mi przyjdzie jajko. Więc jeszcze skrócimy sobie, grając w tę grę. Czy jak Pangli lub Pangli, jak to woli. No nie! Kurde, zbieram na nowe biurko i mi tak byłoby to potrzebne. Na takie droższe biurko zbieram. Ile jeszcze do przesyłki? 15 minut. Dopiero teraz wyświetlenia idą mi jeszcze tak wolno. Będę musiał sobie podwoić dwa razy. To podwajamy. To sekunda. Dobra. Już się od razu szybciej. Kolejne Pangli mogę zagrać. Już tak mało zostało. Jeszcze jakbym wpadł do miski z 5 dolarami, to by było fajnie. No nie. No dobra, już dostarczono. Jajo! Jej! O, kurczę, tak mało mi zabrakło. Jeszcze level bym przeszedł. Poczekajcie. Dobra. Musimy coś taniego kupić. Coś takiego, żebym wiecie. Coś, nie wiem, poduszkę może. Świeczki mogą być. Wiecie, żeby zdobyć to exp. Ten albo to. Prędzej ten exp, wiem. Język mi się dzisiaj strasznie plącze. Aj, prawie wpadłem do miski. Bo już bym przeszedł level i bym mógł kupić nowe... No nie, 3 dolce były. 3, lub jak to woli 3 bucks, no. No. Aj, jest. Dobra. No, tam były 4 bucksy. Czemu ja mam taki pech do tego?
I się zastanawiacie, czemu ja przyspieszę, żeby było szybciej. Mi szkoda tych baksów, bo chcę nowe biurko sobie kupić za 130 tysięcy. Co ja powiedziałem? Kurczę, za 130 baksów, nie 130 tysięcy. Kurczę, to je... Ale mi się dzisiaj język plącze. Jest! 5 baksów. Dobra. 5 baksów. Jeszcze 30. Nic nie słyszycie w tle, mam nadzieję. No nie. Dobra, już powinno teraz być. Dobra. A, już jest. Baksy! Jest! I przesyłka. Może wbije level. Ile ta poduszka będzie przychodzić? 10 minut, to musimy dużo grać. Szkoda, że... Dobra, nie będę przewijał sobie czasu, bo to jest oszustwo. Tak myślałem, żeby sobie w ustawieniach zmienić czas, żeby było szybciej. No to jest takie oszustwo. <laughs> Nie, no traf do tej miski. Jeszcze z dolarami mógłbyś trafić. O, jak ładnie. Ładnie, szybko i sprawnie. No czemu? Czemu ty to nie chcesz trafiać? Traf do takiej, nie wiem, z 5 baksami. Ok. <clears throat> Jeszcze 7:30. Poczekajcie. Dobra, jestem. Po cięciu. Mam takie chyba nagrać dwa, tak, uroda filmów. Przybyła. Jest level. Dwa mózgi. Taka brzydka ta podłoga, ta jest ładniejsza.
O, tą sobie kupię na pewno. Czekajcie, bo jest orzeł. Dobra. Mózgów 26. Albo nie, żeby było mniej więcej równo. Na to pójdzie. A na to wszystko wydam. Dobra. Dinozaur! Chcę kupić, bo mam questa z nim. O, sobie kupię tę maskę też. Gitara fajna. Donica nawet. Nie, no ile rzeczy. O, kupię sobie to zaraz, bo mi już niedużo brakuje. Albo glutka. Nie wiem, co sobie kupić. A ilu jest dinozaur? No to z chęcią kupię. No dobra, stań se tu na razie. No dla mnie ta gra jest super. Ile minut mniej? O, dużo minut. A też dużo wyświetleń. No, 7 minut mniej. Ja myślę, że tu przemeblowanie to do EQ. No to do EQ. To też. To sobie z chęcią obrócę. Postawię tu. Tą czaszkę. Na razie do Q. Jajo też, bo za dużo miejsca. Nie, nie kupuję. Szkoda mi baksów. Ile potrzebuję jeszcze? No nie wiem, czemu to tak wolno idzie. Strasznie wolno idą teraz do wyświetlenia.
Cięcie. Dobra. Bo sobie puściłem, wiecie, to, żeby no mieć questa innego. A nie wiem, co teraz mogę <clears throat> to zrobić. Jeszcze trochę przemeblować. To piórko mi tak nie pasuje. Będę chciał sobie kupić biurko o to. No, no jest dla mnie fajne. Jeszcze zobaczę inne, czy na przykład o takie biurko też nie wygląda fajnie, ale tak średnio mi się podoba. A to też nie za fajne. Takie. <laughs> No to już lepsze, ale też nie zachwycające. Widzicie, te odcinki szybko lecą. Ja to lubię grać, bo to wiecie, jest taka fajna gra. Nie to. Teraz już 19. No, czy widzicie? Może zobaczymy, jakie mają inni pokoje. Powiem tak. Mi się nie bardzo ten podoba, wręcz wcale i w ogóle. Strasznie mało rzeczy. Ten jest w miarę fajny nawet. No to ten też jest spoko. Jak będę mógł, to sobie będę ulepszał mój pokój. Będę miał więcej baksów. No, jak na taki level to też jest nawet dobre. Powiem tak, nawet fajnie. Nie najgorzej, tylko czemu tak mało dywanów? Widzę, że tu już całkiem początkujący, ale zlajkuję tylko dlatego, że fajnie to robi, a nie zostawia brzydkiej podłogi, no. No to już nic nie będę mówił. To nawet spoko.
Możecie mi pisać nowe wasze niki, to możecie mnie dodać, wiecie, mój nick BartiPL. Ten kurczę, nie wiem, cały pokój pusty, ale jak... Tak nawet, bo to fajnie wygląda. Temu jednej brakuje, ale damy mu łapeczkę. No nawet spoko. Dobra, tyle oglądania. Mogę w pangli zagrać. No i teraz by mi się przydało wpaść do miski, bo dużo tych jest, wpadłem. Minimum 17 minut chyba. No, chyba 11 albo nie wiem ile dokładnie. Co jeszcze fajnego mam tu w eku? Mogą się kartki nakładać na siebie? Czy tak średnio? Chyba nie mogą, a to jest właśnie też minus. Się kartki nie mogą nałożyć na siebie. Orzeł. Tego dinozaura ja bym już sobie tu ostawił. To chyba będę kończył, bo w zasadzie już odcinek trwa te 17 minut, a więc 14. Język mi się dzisiaj strasznie plącze. Ale już się będę z wami żegnał, a więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, więc na razie, cześć!